Dzień dobry, witam serdecznie. Przechodzimy dzisiaj do omówienia i zesłoczowania wszystkich cieni marmurkowych, które posiadam. Natomiast to absolutnie nie jest cała kolekcja. Wszystkie moje pojedyncze przełożyłam do jednej magnetycznej małej paletki. Na stronie Glamu trwa obecnie promocja, więc nie ma lepszego momentu na swatch party. Poprzednie tego typu filmy o multichromach i kryształach macie podlinkowane w opisie, ale zanim przejdziemy do marmurków, bardzo ważna informacja. Te cienie są zbudowane z kilku różnych kolorów, więc zależnie od tego, na jaki traficie, jakiego odcienia będziecie mieli więcej, taki kolor będzie waszego marmurka. One między sobą mogą się trochę różnić. Jeżeli macie ochotę, to zostawcie komentarz i lajka pod filmem i lecimy. Zaczniemy od palety Cappuccina i według Waszych próśb, oczywiście w rogu gdzieś się pojawi nazwa cieni, która będzie widoczna przez cały czas. Jest tu taki piękny cień Cappuccina i musimy przeżyć moje paznokcie, tutaj nawet zdążył mi się ułamać, albo sama je ściągnę, albo właśnie pójdę na nowe. Także na to nie zwracamy uwagi i skupmy się na cieniach. Zaczynam od niego, ponieważ myślę, że tu idealnie widać, o co chodzi w tych marmurkach. Najprościej ujmując, są to płatkowe cienie stworzone z kilku różnych kolorów. Mamy coś białego, mamy coś takiego bardziej brązowo-brudnego, odrobinkę oczywiście złota, troszkę takiej miedzi. Także to wszystko tworzy nam ten jeden cały cień. Zaczynam od jednego z moich mniej ulubionych, ponieważ on jest bardzo suchy i te kawałki wręcz się odrywają od tego cienia. O, i właśnie on tak wygląda. O, teraz coś widzicie. On właśnie zostaje w takich, kurczę, dziwnych fragmentach. Oczywiście to da się rozmasować, ale jednak mimo wszystko, jeżeli zostawicie sobie właśnie tu tą osłonkę na cienie, to ona będzie bardzo się przyklejać do tego cienia i tak samo ten cień będzie się transferować, ale on jest śliczny, ale transferować na tą piankową hostię. Będę je chyba pokazywać z flashem. Od boku oczywiście widzicie, że on się błyszczy na złoty. Nie wiem, czy aż tak żółty, jak widać w kamerze. Zobaczymy później na nagraniu przy montażu, ale jednak mimo wszystko ja tu widzę trochę miedzi, a w samej podstawie taką biało-złotą szarość. Halo Focus, o właśnie coś takiego. I on tutaj przechodzi bardzo ładnie w róż. Czy uda mi się to uchwycić? Wydaje mi się, że teraz chyba coś widać. O, jest to naprawdę bardzo ładny duochrom, mocno błyszczący i opalizujący. Jeżeli miałabym określić poziom błysku, to powiedziałabym, że jest słabszy od turbotów, jednak wygląda dalej bardzo ładnie. Ma sporo pojedynczych drobineczek, które właśnie bardzo ładnie migoczą w sztucznym oświetleniu. I tak on wygląda już na łapce.
Nie jest tak mocny jak turboty, ale to nie jest też słabo błyszczący cień. Ja je naprawdę bardzo lubię, choć ten nie należy do moich ulubionych. No może jeszcze pokażę bez flesza. Tutaj w opakowaniu też widać, jak on bardzo jest rozwalający się, płatkowy i niestety płatkowy w tej bardziej negatywnej stronie. Tutaj szybka piłka. W paletce Kaszmir był marmurek taki jak napar, niemniej jednak według mnie był brzydki, stąd też się go pozbyłam. Miał troszkę złota, trochę zieleni, mam wrażenie, że też taki przybrudzony ton. Nie podobał mi się, więc go Wam nie pokażę. Tutaj macie swatcha od Kai. Oba te błyski to jest właśnie napar. Jeden jest znacznie ciemniejszy, drugi jaśniejszy. Możecie też dać znać, jak się różnią Wasze marmurki. Następnie w paletce charytatywnej Victoria jest marmurek, który został nazwany, że nie jest marmurkiem, ale to się zachowuje jak marmurek, wygląda jak marmurek, więc ja uznaję, że to jest marmurek. Więc zesłoczujmy. On jest naprawdę bardzo chłodny. Jak widzicie, tworzy bardzo, bardzo mocną kryjącą taflę i to jest główna cecha tych wszystkich marmurkowych cieni. Kiedy przyjrzycie się mu z bliska, jest to odcień siła, tak mi się wydaje. To jednak mimo wszystko jest tu też troszkę ciepła. Oprócz tych wyraźnych srebrnych kawałków są również takie cieplejsze, szampańsko-złote, może minimalnie nawet różowe tony. Na palcu na tym ujęciu wygląda kompletnie srebrno i tak wygląda z flashem. Tu już coś widać i bardziej szampańsko-złote. Zdecydowanie jest bardzo, bardzo gęsty. Jak widzicie, nakłada się, powiedziałabym, tak teksturkowo. To nie jest zdecydowanie delikatny cień. Jednak mimo wszystko ten z Capuciny bardziej <laughs> delikatniej się nakłada, a przez to, że te kawałki nie kleją się same do siebie, a tutaj jest bardzo intensywnie. W formie takiej ciekawostki pokażę Wam jeszcze cień z palety Pretty Grunge od Huda Beauty. I tutaj mamy takiego puchatka. Widać zdecydowanie, że ten cień jest płatkowy. Był wybrzuszony. Chyba też widać, że go docisnęłam na środku i możemy go zesłoczować. Wow, ale to jest kremowe. W każdym razie z bliska wygląda w ten sposób. Może włączę flash. Jeżeli chodzi o kolory, jest srebro, złoto i znowu odrobina różu. Wszystko to, co już bardzo dobrze znamy. I słoczyk zaraz obok. Wow, to jest po prostu cudowne masełko.
No, powiem Wam, że ten cień dorównuje, a błyskiem zdecydowanie przebija te marmurkowe z Glam Shopu, ale gdyby go porównać do multichromów czy po prostu turbotów, to już wcale nie wyglądałby aż tak spektakularnie, a raczej myślę, że byłyby na bardzo, bardzo podobnym poziomie. Jednak mimo wszystko ten cień nie jest aż tak wielowymiarowy. No, wychodzi taki kolor po prostu jak widać. W samej podstawie ciemniejsze sreberko. Kiedy nie pada na niego aż tak ostro światło, jest srebrno, delikatnie różowy i kiedy łapie światło, to przechodzi w złoto. Zaczynamy od odcienia Crystal i przemilczę tę nazwę, ponieważ dalej mi się kojarzy tylko z Anielą Bogusz. Jeżeli chodzi o sam błysk, jest mocno, mocno chłodny, ale w nim również widać więcej takich cieplejszych, beżowych tonów. I możemy zrobić sobie słoczyk. Bardzo przyjemny. Na palcu wygląda bardzo, bardzo kryjąco. Ładnie się błyszczy. Nie jest to oczywiście top błysku, jaki można uzyskać, ale mimo wszystko również bardzo mi się podoba. Porównując do tych bardziej problematycznych, według mnie ten jest bardzo, bardzo prosty w obsłudze. Głównie dlatego, że nie ma zbyt wielu kolorów i one są do siebie dopasowane, bardzo dobrze pasują do właściwie dziennego makijażu. W podstawie ciemniejszy beżyk przechodzący w taki chłodniejszy błysk. Tu nie ma zbyt wielu drobinek, choć aparat również je łapie z bliska, ale jednak z daleka to jest gładka, taka ładnie intensywna tafla. Bez żadnego szału, ale nie jest też kiepsko. I jeszcze bez flesza. Z krystalem sobie każdy poradzi. <laughs> Przepraszam. Uważam, że z krystalem sobie każdy poradzi, ponieważ ten kolor jest bardzo wdzięczny i jednak mimo wszystko formuła jest gładsza niż na przykład cappucciny. Kolejny odcień to mlekiem i miodem. Wygląda w ten sposób. Na swatchu na stronie Glamu wyglądał bardzo, bardzo żółto, a na żywo jest dużo ciekawszy. Jedynie jest z nim kolejny ten problem, że formuła jest bardzo płatkowa, ale w ten sypiący się sposób. Choć na palcu również wygląda gęsto i błyszczy się całkiem ok. Jeżeli ktoś nie lubi takich fragmentarycznych cieni, to zdecydowanie on nie jest dla Was. Sam odcień jest, powiedziałabym, ciekawy. Bardzo by mi pasował do palety Golden od Nataszy Denony. Taka ciemniejsza, musztardowa podstawa i błyszczy się po prostu na Złoto-żółty. Zdecydowanie to nie będzie kolor dla większości osób, ale jednak mimo wszystko chciałam Wam go pokazać. Stosunkowo nowy nabytek w mojej kolekcji to oryginał. Jak możecie zobaczyć, również jest ciemny. Od boku jednak widać troszkę złotka, a kiedy przekręcicie ten cień, to jest różowy, taki przybrudzono-różowy z domieszką żółtych, sama jestem żółta, białych fragmentów. I robimy swatcha, ten jest gładszy, aż tak się nie sypie, choć przypominam, że to dalej jest nie aż tak prosta w obsłudze formuła. Bardzo, bardzo ładny cień. Również nie jest intensywny, jeżeli chodzi o błysk, choć samo krycie jest zdecydowanie imponujące. Od tej strony wygląda na bardziej miedziany, a kiedy przekręcimy, to robi się różowo, właśnie może jest też troszkę brzoskwiniowy. To jest naprawdę bardzo ciekawy odcień różu, którego nie potrafię określić. Może łososiowy? Czy to jest ten kolor? Jak ktoś się zna na kolorach, to może mi pomóc. Tak on wygląda z flashem. Myślę, że będzie zdecydowanie spektakularniej. Powiedziałabym, że to jest taki zwykły, nudziakowy dzienniak. To, jak wygląda ten cień, to istny skandal. Jak sami możecie zobaczyć, w opakowaniu jest dużo bardziej płatkowy. Mam nadzieję, że jesteście w stanie to zobaczyć, bo jednak... Halo, fokus? No właśnie. Ciężko jest uchwycić te błyski, kiedy one tak bardzo chcą się błyszczeć. Wracam jednak z flashem, robimy swatcha. Widać, że jest pomarańczowo, żółto i odrobinę zielono. Nabiera się jak typowe płatkowe cienie, więc ostrzegam. Jeżeli chodzi o swatcha, to wygląda w ten sposób. Bardzo kremowy, bardzo masełkowaty. Powiedziałabym, że zdecydowanie warty uwagi. Widać, że te złote odbicie nie jest wcale takie jednoznaczne. Od tej strony ja na przykład widzę troszkę również niebieskości. Tutaj przede wszystkim zieleń, no i tutaj złotko. Także jest w tym shiftowaniu coś wielowymiarowego. Oczywiście wyłączę również flash. I tak on wygląda. W tym momencie przydałoby się coś zanucić bardzo znanego klasyka, ale może sobie jednak odpuszczę fałszowanie. Moda na sukces jest błyskiem o ciemnej, takiej czerwono-burgundowej podstawie z dodatkiem złota i pomarańczu, miedzi.
Ach, przepiękny cień. Nakłada się również bardzo, bardzo kremowo. Nie jest to taka czysta, krwista czerwień, ale jeżeli szukacie czerwonych błysków, to myślę, że jest to jeden z niewielu tak swobodnie dostępnych i oczywiście w tak dobrej cenie na promocji. Kiedy kupicie dwie rzeczy z wyprzedaży, no to wskakuje Wam tak naprawdę drugi gratis. Robimy słoczyka. Wow, oczywiście krzywo, ale nie o to było wow, tylko o to, jak przepięknie bordowa jest ta podstawa. Może bym nie wychodziła z kadru. Tak wygląda baza kolorystyczna i tak wygląda już sam błysk. Powiedziałabym, że jest cieplutko, też trochę złoto, troszkę zielono. Od tej strony znowu mam wrażenie, że widzę troszkę fioletu. Także bardzo, bardzo ciekawy jest ten cień. Nie dla każdego, to już nie są dzienne kolorki i myślę, że jego intensywność również nie jest dzienna. Oczywiście jeszcze bez flesza. Bardzo winny jest ten cień. Tak, jest i czerwień, i trochę takiego różo-fioletu w tej podstawie. Bardzo ładny, nietypowy burgundowy odcień. Następnie Pogoda dla bogaczy. Jest to cień, który mnie naprawdę urzekł, ponieważ ten cień kupiłam przez to, że chciałam poszukać zamiennika do jednego z cieni z Colourpop. Tutaj macie oczywiście zdjęcie tej palety, jak i o który cień mi chodzi. I powiem Wam, że jest blisko, choć jednak te kolorki odrobinę się różnią. Przede wszystkim mamy ciemną, brązową podstawę, a sam błysk jest właśnie taki nudziakowy. Z troszkę złota, troszkę takiego cieplejszego znowu miedzianego tonu, ale jest tak niejednoznaczny, że wygląda cudownie. Myślę, że to też widać ugniecenia w tym miejscu, że jest jednak ta formuła bardziej plastelinowa w stosunku do oczywiście innych, właściwie w porównaniu. Z flashem słoczyk, bęk. Bardzo, bardzo grubo się nakłada, ale jednocześnie wygląda naprawdę ładnie. Jednak, jak już mówiłam, to nie jest taki zwykły, dzienny cień. Kurczę, im niżej schodzę, tym jednak one się mniej błyszczą, ponieważ muszę zmieniać kąt. O, myślę, że tutaj dobrze widać, jak on się błyszczy. Formuła tego cienia właśnie bardziej mi przypomina ten z Victorii. Jego określiłabym po prostu na taką zwykłą perłę. Nie jest to nic specjalnie ciekawego. Odnoszę wrażenie, że znowu tu widzę troszkę oliwkowych tonów. Podstawa jest chłodno-brązowa, ale kiedy jednak pada na niego błysk, jest typowo ciepły. To jest bardzo, bardzo ciepłe złoto, ale powiem Wam, że one wszystkie w zestawieniu wyglądają naprawdę fantastycznie. Jeszcze wyłączę oczywiście flash.
I pyk. Mam nadzieję, że nie drę się do mikrofonu. Za wszelkie hałasy, sorry. Przejdźmy do cienia Aferka. I tutaj wyraźnie widać właśnie całą kwintesencję marmurków. W środku mamy trochę białych kawałków. Wyraźnie niektóre, które odbijają na niebieski odcień. Ponadto fioletowe fragmenty, które pod słońcem wpadają w złote. To jest tak wyjątkowe połączenie, że nie pozostaje nam zrobić nic innego, jak zesłoczować. On nie jest już taki plastelinowy, klejący się i tak wygląda na palcu. Może nałożę jeszcze więcej. Pyk. Z flashem oczywiście słoczyk. Jest to zdecydowanie jeden z ładniejszych cieni, przynajmniej jeżeli chodzi o moje zdanie. Podstawa jest znowu ciepło, taka brudno-różowa. A jeżeli chodzi o błysk, to gdzieniegdzie przebija właśnie taki typowy ultrafiolet. Niebieski odcień, ale z wyraźnie fioletowym tonem. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, ciekawy. Powiedziałabym, że jednak mimo wszystko można by go użyć jako dziennego. I tutaj bez flesza. O, tutaj osobiście na żywo widzę bardziej niebieski ton, a kiedy zanika ta część między różem a fioleto-niebieskością, tutaj jest wyraźnie złoto, taki ciepły błysk. Także mimo wszystko część z tych cieni, mimo że to nie są multichromy, to jednak opalizują na kilka ciekawych kolorów. I przypominam, że właśnie tak samo było z turbotami i jednak z nich Glamshop zasłynął tak bardzo, więc te cienie wcale nie są takie nijakie, jak mogłoby się wydawać. W mojej kolekcji posiadałam jeszcze Delicję, ale ona również zależnie od partii, raz była bardziej fioletowa, a raz bardziej szara. Trafiła mi się bardziej przybrudzona sztuka, więc ją sprzedałam. I wiecie, co Wam powiem? Dorwałam Waszego ex. Ale dzisiaj się mnie jakiś głupi humor trzyma. No nic. Odcień Narcyz jest naprawdę bardzo ładnym fioletem. Widać na wprost większość fioletowej części. Po boku mamy białe kawałeczki i pojedyncze złote iskierki. Myślę, że to jest bardzo dobrze widoczne. Można też zrobić swatcha bez problemu. Również jest kremowy, bardzo intensywny, no ogólnie cudny. I pyk, słoczyk. Nakłada się grubo, ale przypominam, że można to zawsze rozpracować. Zrobić tak samo na oku lub najpierw, dzięki autobus pod oknem, rozprowadzić na dłoni. Uuu, jak ładnie wygląda jako toperek. Kiedy tak łapie światło. Nieważne. W każdym razie można go tak właśnie rozpracować, żeby był gładki i jednolity. Jeżeli widzicie jakieś takie powiedziałabym, zarysowania na tym cieniu, to znaczy, że druga ta część kolorowa niezbyt dobrze się roztarła, więc trzeba po prostu jeszcze troszkę przy nim popracować. Baza jest typowo fioletowa. Powiedziałabym, że to jest taki bardzo ładny, neutralny fiolet. Przebija do różu i znowu do złotka. Cudowny odcień. I jeszcze w sumie bym mogła Wam pokazać pod innym kątem. I może wyłączę flash. O! Bardzo, bardzo ładny. Machlojka jest pierwszym marmurkiem, jakiego kupiłam, dlatego że wzięłam go z drugiej ręki przy okazji razem z innymi cieniami. Chciałam spróbować tej formuły i myślę, że właśnie biorąc w tamtym okresie z drugiej ręki, dzięki temu właśnie bardzo zaczęły mi się podobać marmurki. Tutaj jest ciekawe, bardzo ciekawa impreza. Na środku widzimy granat. Wokół różowy w połączeniu z mocniejszymi czerwonymi kawałkami. Jeżeli chodzi o błysk, to powiedziałabym, że jest różowy i momentami wpada w taki chłodniejszy, oczywiście zależy w którym miejscu, bardziej szampański. No i oczywiście jak przeciągniemy na przykład tak, to widać, że on nie łączy się zbyt dobrze. Jest sporo takich marmurków, które zostawiają takie kreski, więc jeżeli nie chcecie czegoś takiego, no to oczywiście rozmasowujemy to i aplikujemy w mieszance na oko. Lecimy z kolejnym swatchem. Dobrze kończy mi się cienie, bo też kończy mi się ręka. No i właśnie, tu nie jest to przejście aż takie płynne, więc jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, aż zrobi się bardzo ładne. Jest to intensywnie fioletowy cień o ciemniejszej fioletowej podstawie, w cieplejszym różowym tonie, znowu z odrobiną takiego złotka. To nie jest wyraźne złoto, ale widać, że ten różowy troszkę przechodzi w takie szampańskie tony, bardziej nudziakowe. Nie wiem, czy dobrze opisuję Wam te cienie, ale mam nadzieję, że ekran pokazuje Wam wystarczająco. Jeżeli chodzi o użytkowanie jednego, jak i drugiego, są bardzo przyjazne w pracy, nie wyróżniają się niczym szczególnym, ani swoją plastelinowością, ani odpadaniem fragmentami. Tu się nic nie dzieje, ot po prostu zwykły, dobry cień. I jeszcze bez flesza. Ostatni z moich cieni i jeden z nowszych nabytków jest to Tarot. Cień w podstawie wydaje się być mieszanką granatu, bieli ze złotymi drobinkami, ale widać również w tym coś odrobinę fioletowego. Jeżeli chodzi o swatchowanie, również jest przyjemny i łaskawy, tak samo jak poprzednie cienie. I już ostatni swatch. Ten film będzie znacznie krótszy, ale no nie mam co aż tak bardzo pokazywać.
No i jak widać, ciemniejsza, taka niebiesko przybrudzona podstawa i przebija jaśniejszy, biało-chłodno-fioletowy błysk, może odrobinka różu. Ciężko jest mi jednoznacznie naprawdę to określać, więc mam nadzieję, że będzie to wystarczająco widoczne. Przejścia kolorystyczne, wyłączam flesza, również są naprawdę bardzo ładne. No i tak wygląda już całe zestawienie bez fleszyka i jak z fleszykiem. Przejdźmy jeszcze raz. Oczywiście dajcie znać, który najbardziej Wam się podoba. Czy macie już może jakiś u siebie, czy jednak to nie jest zupełnie formuła, która Was interesuje. Ja sama wybieram raczej te marmurki, które nie mają aż tak skrajnych kolorów, bo był jednak odcień Alexis, który posiadał niebieski oraz żółty. Stąd też te cienie mogły się aż tak ładnie nie mieszać i powstały cień był dosyć specyficzny. Chyba że jednak ktoś wolał takie ciapki na oku, to jednak też niebieskie fragmenty wśród żółci bardzo dobrze się odznaczały. Jeszcze pod innym kątem, bez flesza. Kurczę, naprawdę są przecudowne i żałuję, że jednak od nas odchodzą. No cudeńko. Nie powiecie mi, że nie. Dajcie mi znać, co sądzicie. I właściwie to już koniec filmu. Dziękuję za oglądanie. Do następnego.